Nautilus Radia Zet.
Kapitan Robert Bernatowicz, cała załoga Nautilusa Radia Zet w komplecie na pokładzie. Ruszamy w kolejny rejs. Witam serdecznie wszystkie osoby w Polsce, które lubią historie niezwykłe, największe zagadki świata, bowiem takie właśnie historie nas interesują. Darek Prosiecki. Darku, mamy prośbę do naszych załogantów.
Poszukujemy osób, poszukujemy świadków takich zdarzeń, że na przykład ktoś jedzie samochodem, wydaje mu się, że potrącił człowieka, zatrzymuje ten samochód, wysiada, okazuje się, że na jezdni nie ma nikogo, a no zdawało nam się, że ktoś potrącił człowieka. Taka sama sytuacja jest w przypadku budynków, że jedziemy, widzimy przez chwilę budynek, po czym ponownie odwracamy głowę w tamtym kierunku, okazuje się, że takiego budynku nie ma.
Czyli budynki widma i ludzie widma, ponieważ takie relacje mamy. Są to relacje, wobec których, no, prawdę mówiąc, trudno nam się określić, czy są prawdziwe, czy nie. Chcemy więcej, chcemy wiedzieć więcej. Jeżeli spotkaliście się z czymś takim, to prosimy o telefon.
Ja już idę, siadam przed telefonami, przed monitorami naszych komputerów. 6955855, kierunkowy 022 to numer telefonu i numer naszego adresu, adres nasz e-mailowy to nautilus@radioz.com.pl.
Jeżeli chodzi jeszcze o adres, ponieważ też prosicie nas o podanie adresu, to podaję go w tej chwili. Nautilus Radia Zet, ulica Piękna 6. Czasami dostajemy nieprawdopodobne listy, które niezbicie świadczą o tym, że nasz świat jest trochę bardziej skomplikowany, niż mogłoby to się wydawać po przeczytaniu książek ze szkoły. Oto dowód na to, bo jest to list od pana Andrzeja Rokickiego z Sopotu. List ten nas na tyle zainteresował, że uznaliśmy, że warto go przedstawić także wam, droga załogo Nautilusa.
Drogi Nautilusie, zawsze słucham z zainteresowaniem waszej audycji, w której mówicie o różnych niesamowitych rzeczach. Ponieważ prosiliście o dziwne historie, postanowiłem opowiedzieć wam o wydarzeniu, które do dzisiaj jest dla mnie wielką zagadką. Jestem marynarzem, w tej chwili już na emeryturze. W roku 76 pływałem na włoskim kontenerowcu po Morzu Śródziemnym. Pamiętam, że było to w październiku, późnym wieczorem. Ponieważ już skończyłem pracę, wyszedłem na chwilę na pokład zapalić papierosa. Było bardzo ciepło, prawie nie było wiatru. I wtedy zobaczyłem dziwny krąg światła pod wodą. Początkowo myślałem, że to może jest jakiś statek, który wywrócił się do góry dnem albo łódź podwodna. Ten dziwny krąg mijaliśmy w odległości około 200 metrów. Widziałem wyraźnie rząd świateł o jasnej mleczno-białej barwie. Światła tworzyły idealny krąg o średnicy około 50 metrów. Trudno mi ocenić, na jakiej głębokości znajdował się obiekt, na którym były zamocowane. Sądzę, że był on zaledwie kilka metrów pod wodą. I wtedy wydarzyła się rzecz niesłychana. Te światła zaczęły się poruszać, a raczej wirować. Nagle cały krąg przybliżył się do burty naszego statku. Wszystko działo się błyskawicznie, odległość 100 metrów pokonał chyba w sekundę. Trudno mi nawet ocenić jego prędkość. Pamiętam tylko, jak po tym manewrze ten obiekt zanurzył się na bardzo dużą głębokość i zniknął.
Nie wiem, co to było. Znam się jednak trochę na statkach i wiem, że to urządzenie nie zostało stworzone ręką człowieka. Powiedzcie, czy słyszeliście o podobnym przypadku?
Panie Andrzeju, bardzo dziękujemy panu za list. Oczywiście, że słyszeliśmy o podobnych przypadkach. Ja nie zapomnę mojej rozmowy z Bosmanem z Daru Młodzieży, który zapytany o dziwne zjawiska na morzu odpowiedział: tak, to prawda, widziałem, byłem wtedy na rejsie obok Wysp Kanaryjskich, nagle to było wieczorem, nagle zobaczyłem nieprawdopodobne zjawisko pod wodą. Był to krąg światła, niezwykle regularny. Początkowo ten bosman myślał, że może tutaj chodzi o jakieś ryby fosforyzujące albo plankton, ale po pewnym czasie zorientował się, że ma do czynienia z obiektem technicznym, zwłaszcza że w pewnym momencie to światło zgasło. Tego typu relacje powtarzają się. Mamy w swoim archiwum bardzo wiele zapisów historycznych nawet dotyczących tego typu kół świetlnych na morzu. One kiedyś były nazywane kołami świętej Katarzyny, ale może posłuchajmy o pewnej historii z XIX wieku.
Wszystko to działo się w cichą, spokojną noc 1880 roku na Oceanie Indyjskim. W pobliżu wybrzeży Malabaru załoga angielskiego frachtowca dostrzegła nagle na wodzie przed sobą wielkie fale światła, przepływające przez statek i porozdzielane plamami cienia. Marynarze natychmiast wezwali na pokład kapitana statku. Kiedy kapitan Harris zdecydował się opuścić swoją kajutę, został wręcz oślepiony przez intensywne białe kręgi światła, które wirując przetaczały się niczym burza przez pokład. Zdumiony nakazał przytomnie zatrzymać statek. Po pierwsze, by przyjrzeć się tajemniczym kołom świetlnym, po drugie, by nie dopuścić do rozbicia się statku o skaliste wybrzeże. Już po wszystkim kapitan Harris napisał w dzienniku pokładowym: Gdyby można było przemienić morze w olbrzymie lustro, a tysiące potężnych lamp rzuciłoby na nie swoje światło, to i tak nie oddałoby to wiernie tego najwspanialszego, najbardziej olśniewającego, choć też poważnego i uroczystego spektaklu.
Płyniecie Nautilusem Radia Zet. Ja witam na pokładzie znakomitego gościa, pana Marka Marciniaka. Witam pana.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pan oprócz tego, że jest mistrzem reiki, jest także człowiekiem magnesem, czyli przyciąga pan rzeczy, z tego co pan mówi, nie tylko metalowe, ale na przykład też plastikowe.
Nie tylko metalowe, nie, też różne. No w zasadzie materiał nie odgrywa roli, to jest wszystko z energią, więc wszystko się może przyciągać czy <laughs> coś w tym rodzaju.
Poprosimy dzisiaj pana Marka, żeby zademonstrował nam tutaj na pokładzie swoje możliwości, ale to jeszcze dzisiaj. Na razie wracamy do sprawy dziwnych istot, które są czasami widywane na naszych drogach. Posłuchajcie historii także nadesłanej do nas na pokład Nautilusa.
28 marca wracałem do domu samochodem. Kilka minut po trzeciej wydarzyła mi się niesłychana historia. Jeżdżę bardzo ostrożnie i zawsze uważam na ludzi na poboczu czy przejściu dla pieszych. Tymczasem nagle przed moją maską pojawił się człowiek. Ubrany był w zieloną kurtkę i ciemne spodnie. Pamiętam, że stanął pośrodku drogi i patrzył mi się w oczy. Pamiętam ten jego niesamowity, lekko zdziwiony wzrok. Wszystko odbyło się tak szybko, że nawet nie zdążyłem go wyminąć. Szarpnąłem kierownicą w prawą stronę, ale widziałem, jak wjeżdżam w tego człowieka. Mój samochód po krótkim poślizgu z piskiem opon zatrzymał się pośrodku drogi. Byłem przekonany, że zabiłem człowieka. Wysiadłem pełen najgorszych przeczuć z auta. Możecie mi wierzyć lub nie, ale na drodze nie było nikogo. Samochód także nie miał żadnych śladów po uderzeniu. Ten człowiek po prostu rozpłynął się w powietrzu. Wiem, że brzmi to jak jakaś fantazja, ale ja do dziś widzę te jego oczy, którymi wpatrywał się we mnie. Dodam, że nie byłem pijany ani nie brałem żadnych narkotyków.
Darku, kolejna historia z naszych archiwów, także bardzo podobny przypadek, prawda? Czyli dziwna osoba, którą nagle ktoś przejeżdża.
Ludzie widmo. Nasz słuchacz wracał do Warszawy wieczorem. Późnym wieczorem było już ciemno, przejeżdżał przez mały las, nagle zobaczył starszego człowieka. Pamięta dokładnie jego twarz. Ten człowiek jakby wyszedł nagle na ulicę, on nie zdążył zahamować, kiedy nacisnął na hamulec, było już za późno. Przejechał przez tego człowieka, kiedy wyszedł z samochodu, okazało się, no, że nikogo tam po prostu nie ma.
Pan Marek Marciniak, czy pan ma jakieś wyjaśnienie tego typu historii?
No, wyjaśnień tego zjawiska może być wiele. No, może być zmęczenie kierowcy, czy jakieś oczopląsy, czy podenerwowanie. Ale jeżeli to wykluczymy, to być może kierowca tego samochodu ma wrodzone zdolności paranormalne, o których nawet nie wie. W wyniku przemęczenia, napięcia nerwowego, jednak długogodzinna jazda samochodem, prowadzenie samochodu, no to jednak jest stresujące w pewnym sensie, napina nasze nerwy. Być może przez moment ujawniło się w tym człowieku jasnowidzenie, czyli po prostu otworzyło się na moment trzecie oko i on...
Aha, czyli on na przykład zobaczył coś z przeszłości choćby.
Nie, coś co jest z świata astralnego, z materii niewidzialnej dla naszych fizycznych zmysłów. I on być może tam jakaś zjawa, to jakąś zjawę po prostu, która była wykonana z energii astralnej i on to zobaczył przez moment.
Jeżeli chodzi o dziwne istoty, wie pan, to my w ogóle kompletujemy takie historie. Prawdę mówiąc, nie wiem, co o tym myśleć. Natomiast wiem jedno, że mamy także relacje o zupełnie nieprawdopodobnych istotach, bardzo odbiegających wyglądem od zwykłego człowieka, które są widziane. Oto jedna z takich relacji, tutaj zaprzyjaźniony z nami pan Łukasz Tetlak opowiedział nam tę historię. On tam nawet kompletował poszczególne relacje jej dotyczące, ale może posłuchajmy, na czym ona polegała. Chodziło o wydarzenie sprzed kilkudziesięciu lat.
Świadkami tego incydentu były położne z pobliskiego szpitala, z Lądka i budowlańcy. Oni tam Nad jakąś, oni tam poszerzali jakąś szosę. Całe to zdarzenie miało miejsce w latach 70.
Mam prośbę, niech spróbuje pan przedstawić nam przebieg wydarzeń.
Z budowlańcami to było tak, że oni już kończyli jakąś tam na kawę, jakąś przerwę sobie zrobili, prawda? I w tym czasie zobaczyli, jak z pobliskiego lasu wybiega dziwna istota. Ta istota była dość mała, jak na przeciętnego człowieka. Biegła na dwóch nogach, z tym, że ten chód był dosyć dziwny, wie pan, ponieważ była wtedy zima, to jest pewne, i był duża warstwa śniegu była. I ta istota, pomimo że machała nogami, wie pan, to ona tak jakby szybowała w powietrzu. I kiedy oni później poszli w to miejsce zobaczyć, czy tam jakieś ślady zostały, tam faktycznie zostały jakieś ślady, tak jakby pozostawione przez zwierzę, z tym, że one były płytkie.
A co się z nią stało? Co mówili ci budowlańcy?
To znaczy ona przebiegła.
Pan Łukasz Tetlak jest z Kłodzkiego Klubu do Spraw UFO. Stara się ustalić świadków tego wydarzenia, a może nam się uda pomóc mu. Jeżeli ktoś był świadkiem lub słyszał o takich relacjach, przypomnę, 70. lata, Lądek Zdrój, obserwacja dziwnej istoty, to prosimy o telefon, czyli najsłynniejszy w Polsce program o zjawiskach paranormalnych i niezwykłych. Teraz relacja naszej słuchaczki. Dostaliśmy tę relację przez internet. Jest ona interesująca. Dotyczy właśnie dziwnej istoty, którą spotkała znajoma tej naszej słuchaczki, ale może posłuchajmy.
Mam na imię Beata, jestem wierną słuchaczką Nautilusa. Chciałam opowiedzieć wam dziwną historię, która przydarzyła się mojej przyjaciółce kilka lat temu. Miała ona zwyczaj razem ze swoją koleżanką Moniką spacerować po mieście i dla żartów wpychać się nawzajem na obcych ludzi. Któregoś razu Monika wepchnęła Agnieszkę na przypadkowego przechodnia pod naszym kościołem. Kiedy Agnieszka leciała na niego, zauważyła, że ten mężczyzna nie ma butów ani stóp i unosi się w powietrzu, tak jakby był niewidzialny, a tylko miał na sobie widzialne ubranie. Nagle coś Agnieszkę odepchnęło od niego, jakby ciepły powiew powietrza. Do dziś powtarza, że to coś chciało ją uchronić od złego, ale tak naprawdę to chyba nie wie, co to było. Agnieszka mówiła mi też, że chwilę później, chociaż bardzo wystraszone, poszły śladem tego kogoś, ale nigdzie już nie mogły go znaleźć. Obie interesujemy się zjawiskami paranormalnymi, ale nie potrafimy sobie tego wytłumaczyć. Może wy macie podobne zgłoszenia.
Na pokładzie Nautilusa jasnowidz i mistrz reiki Marek Marciniak. Łączymy się teraz z panią Beatą Iglewską. Halo?
Dzień dobry.
Witam panią serdecznie. No, ciekawa, ciekawa relacja. Ja mam takie proste pytanie. Czy uważa pani, że ta pani koleżanka jest wiarygodna?
Jak najbardziej.
Co ona mówiła tuż po tym, kiedy doszło do tego wydarzenia? Jak ona je oceniała?
To znaczy, to było już parę lat temu, ja się o tym dowiedziałam całkiem niedawno.
Ale do tej pory, jak ona o tym mówi, to pojawia się gęsia skórka i zaczynają się trząść jej się ręce, czyli nie wiem, twarzy tego człowieka nie widziała, po prostu jak leciała na niego, to widziała tylko stopy i to było praktycznie ułamek sekundy.
Oczywiście się pewnie zastanawiała bardzo długo nad tym, z kim spotkała się tego dnia. Czy ma jakieś podejrzenia, czy uważa, że to była istota, nie wiem, z innego świata?
To znaczy ona uważa, że to było jakieś uosobienie zła. W sumie to się zdarzyło pod kościołem i tłumaczy sobie to w ten sposób, że ten ciepły powiew wiatru to było po prostu coś dobrego, co od tego zła chciało ją uchronić.
Na pokładzie pan Marek Marciniak. Panie Marku, co pan o tym sądzi?
Tutaj no, to jest bardzo trudna sprawa do wytłumaczenia, ponieważ jest mało danych, bardzo mało. Nie wiadomo, czy ta pani Beata, zdaje się, tak? Nie, o koleżankę pani Beaty, panią Monikę.
Tak, to było, chodziło o koleżankę pani Beaty.
Czy ta pani zajmuje się energiami, sprawami paranormalnymi?
Pani Beato, czy pani jeszcze nas słucha?
Tak, tak.
Czy ta pani koleżanka się zajmuje takimi sprawami?
To znaczy my się po prostu tym interesujemy tak po amatorsku. Jesteśmy jak najbardziej zwykłymi ludźmi i nie miałyśmy do tej pory do czynienia z jakimiś zjawiskami energetyzującymi czy paranormalnymi.
Tak, bo to jedynie można by wytłumaczyć w ten sposób, że ta pani no, pod wpływem jakiegoś impulsu zobaczyła jakąś istotę z świata energetycznego.
To znaczy, jeżeli...
Tylko to w tym sensie, bo czy zło? No, <laughs> zło jest wszędzie i nigdzie, także to jest, a głównie to, gdy sobie to uroimy, to zło, to wtedy jest, prawda? I możemy je przywołać, przyciągnąć. No,
Aczkolwiek takie pierwsze wrażenie tej pani Moniki było takie, że było to zło.
To znaczy to w ogóle nie wiem, czy to było po prostu pod wpływem impulsu, bo w sumie widziały tą osobę obie dziewczyny.
ja może bym to skomentował w ten sposób, że to w pewnym sensie mogło to być ostrzeżenie, ażeby no, zaprzestać jakichś tam niewłaściwych praktyk. I to być <laughs> może było to właśnie.
Proszę państwa, ale kolejna relacja, bo to bardziej nawet taka, bym powiedział, zastanawiająca. Przed chwilą zadzwonił do nas słuchacz, opowiedział też o dziwnym spotkaniu. Może posłuchajmy. Jakość jest kiepska, ale mam nadzieję, że wszyscy zrozumiemy, o co chodzi.
Wieczorami wracałem z treningów żeglarskich przez las, jechałem na rowerze, dwóch kolegów jechało za mną. W pewnym momencie jadąc zobaczyłem na poboczu leśnej ścieżki kobietę starą, która stała, podpierając się laską. Ubrana była cała na czarno w jakiś taki długi habit, kapturem na głowie, nie widziałem jej twarzy. Podjechaliśmy kawałek dalej, tam musieliśmy stanąć, ponieważ jechał akurat pociąg i szlaban był zamknięty. Opowiedziałem im, co widziałem, oni nie bardzo wierzyli, wszyscy zaczęliśmy mieć dosyć sporego stracha. No obok stał jeden pan, który akurat był na motorze i jak to usłyszał, mówi, to chodźcie, pojedziemy, zobaczymy. Ten pan jechał na motorze, oświetlał lampą motoru cały las i już nikogo niestety nie spotkaliśmy, ponieważ to były 2-3 minuty od tego momentu, niemożliwe, żeby starsza pani o lasce z tego miejsca się oddaliła.
Nautilus Radia Zet.
Klasyczna historia o człowieku widmie. Płyniecie Nautilusem Radia Zet, na pokładzie pan Marek Marciniak, wielki mistrz Reiki Jasnowic i jednocześnie człowiek magnes. Panie Marku, człowiek magnes, czyli osoba, która jest w stanie przyciągać przedmioty metalowe do siebie. Kiedy pan odkrył w sobie takie możliwości?
I te możliwości odkryłem bardzo dawno, nie zdając sobie nawet sprawy swoich zdolności w pewnym sensie, jeżeli tak to można nazwać, bo dla mnie to nigdy zdolnościami nie było, ponieważ pewne takie właściwości miałem już wrodzone, także wydawało mi się to, że to jest oczywiste. Ale to kiedyś, będąc dzieckiem, byłem z rodzicami na takim pokazie paranormalnym, to była iluzja i nie tylko iluzja, jak się okazywało, ponieważ takiej czeskiego pochodzenia, to był Czech, iluzjonista, również pokazywał tego typu sztuczki, jak gdyby. No ja po powrocie do domu, no, potrafiłem to samo wykonać.
Panie Marku, dobrze, mamy przed sobą tutaj trzy metalowe sztućce. To jest widelec, nóż i łyżka. Mamy także zapalniczkę metalowo-plastikową.
Plastik, no może być zupełnie plastik, szkło czy drewno, każdy materiał.
Czy może pan spróbować jeden z tych przedmiotów sobie przyciągnąć do siebie?
Tak, oczywiście. Nie ma większego problemu. No.
Wziął pan w tej chwili widelec, tak? Wykonuje pan małe ruchy, tutaj dotyka i słuchajcie, naprawdę widelec trzyma się czoła pana Marka. No niesłychane to jest. Ja może jeszcze zdradzę tutaj jedną scenę, która miała miejsce na naszym pokładzie kilka minut wcześniej. Otóż mój przyjaciel Tomek, realizujący naszą audycję, także odważył się wyjść zza konsolety, siadł. Pan przez chwilę zrobił jakieś takie dziwne ruchy, przytknął tutaj mu do czoła widelec i on się trzymał. Jak to jest możliwe?
Tak, bo proszę Państwa, to nie jest żadna energia magnetyczna, tą, którą znamy, plus przyciąga minus i tak dalej. To jest działanie bioenergii, która nas otacza, z której jest wykonany cały nasz świat. I w tych prawach, ta energia rządzi się nieco innymi prawami, które nam są znane. Po prostu ta sama energia przyciąga tą samą. I wystarczy, że wytworzymy, podziałamy na swoje ciało w danym miejscu energią zbliżoną przynajmniej do energii przedmiotu, wówczas z prostej przyczyny, że ta sama energia przyciąga tą samą, no przedmiot zostaje przyssany jak gdyby do naszego ciała. Również tu, jak w przypadku to, co pan wspomniał, ja po prostu zadziałałem podobną energią na czoło tutaj pana kolegi, no i również to zadziałało.
No
Także udowodniłem to, że to po prostu każdy może, prawda?
aż trudno w to uwierzyć, sam bym w to nie wierzył, gdybym przed chwilą tego nie widział.
<laughs>
Zwróciliśmy się do profesora Jerzego Chmurzyńskiego z Instytutu Biologii Doświadczalnej z prośbą o taką oficjalną wykładnię nauki, jeżeli chodzi o zjawisko ludzi magnesów. Oto co nam powiedział.
Na to nie ma jednoznacznej odpowiedzi. To znaczy ja widziałem w jakimś programie telewizyjnym takie zjawisko i gdybym ja był jego świadkiem w warunkach takich, które by mi pozwalały na to, żeby to skontrolować, to bym musiał powiedzieć, że skoro to zjawisko zachodzi, to ono jest możliwe. Natomiast czy nasza wiedza biologiczna takie zjawisko wyjaśnia? I na to pytanie bym musiał odpowiedzieć przecząco. Nic takiego nie zachodzi w organizmie człowieka, co by usprawiedliwiało tego rodzaju zjawiska. Jest to po prostu zjawisko niewyjaśnione i tajemnicze. Do normalnych zjawisk należą procesy w organizmie, które się wiążą z polem elektromagnetycznym, a zwłaszcza z polem elektrycznym, ponieważ zmianom elektrycznym towarzyszą zmiany magnetyczne, więc są również stosowane, choć rzadziej i na mniejszą skalę, pomiary pola magnetycznego. Natomiast to są wszystko bardzo słabe pola. Jeśli chodzi o biologię, to ona oczywiście zna silne pola elektryczne, ale to jest u ryb elektrycznych, a nie u człowieka.
Nautilus Radia Zet.
Ach, co się dzieje tutaj na pokładzie Nautilusa? Po pierwsze mamy gościa, pana Marka Marciniaka, człowieka magnes, ale jeżeli chodzi o nas, my tutaj próbujemy sobie przytykać do czoła różne przedmioty. Przed chwilą wziąłem opakowanie po dyskietce, mini dysk i próbowałem sobie go tutaj przy czole zatrzymać. Niestety odpadło. Pan Marek wziął do ręki to samo opakowanie i za chwilę na jego czole po prostu ono było nieruchome. Panie Marku, czy próbował pan także z innymi przedmiotami większymi?
Tak. Teoretycznie dla tych mocy, dla tych energii waga czy masa przedmiotu nie odgrywa większej roli. Kwestia jest tylko czasu naładowania energii.
Dobrze, słuchają nas w tej chwili miliony osób w całej Polsce. Być może niektórzy chcą sprawdzić, czy mogą zamienić się w ludzi magnesów. I co by pan im radził? No, trzeba wziąć na przykład jakąś choćby łyżeczkę metalową, przytrzymać ją w rękach, skoncentrować się.
Tak, coś w tym rodzaju, tak. Z tym, że a żeby zacząć praktykować, to jest w zasadzie, no, co to nam daje? To jest zabawa. <laughs> Czy jakaś w pewnym sensie samokontrola, bo to jest nam w życiu w zasadzie niepotrzebne, <laughs> prawda? Ale jedynie i to nie zawsze dobre.
Można zrobić wrażenie na znajomych.
I jeżeli pozwolicie panowie, to ja powiem takie zdarzenie. Jedna z moich pacjentek, która przychodziła na zabiegi bioenergoterapii, to ona stwierdziła, Za trzecim razem, że niestety i innym to ja może pomagam i choroby ustępują, jej nie, bo ona nie wierzy. No dziwne, skoro nie wierzy, a przychodzi na zabiegi, <laughs> prawda? No wystarczy, że przyjdzie na zabieg, dostaje porcję, określoną porcję bioenergii, no i ta energia właśnie powoduje to uzdrawianie. Ona mówi nie, bo ona jest naukowcem i ona uważa, że po prostu tylko wiara uzdrawia. No mówi, ona wierzy w to, co może wyliczyć, zmierzyć, zważyć. No mówię, o to bardzo dobrze. Właśnie zademonstrowałem coś takiego i dosyć ciężki przedmiot <laughs> pokazałem, że to można przytrzymać i poprosiłem ją, ażeby wyliczyła może tymi metodami matematycznymi czy jakimiś innymi, jaka to jest zużyta energia w tym czasie, gdyby taki przedmiot utrzymywać, jego wagę na określonej wysokości, czy działać na niego z określoną siłą przez okres 20 minut.
Bo wiem, że na przykład żelazka też można sobie w ten sposób przytrzymać.
Tak, tak, oczywiście.
Ciężkie żelazka.
I to mniej więcej porcja bioenergii podawana w czasie zabiegu, no jest równoznaczna temu zjawisku. No, wynikiem tego było, że ona zaniechała dalszych zabiegów, po prostu się przestraszyła <laughs> tego. Także nie zawsze to jest.
Pan Marek Marciniak, człowiek magnes, musicie nam wierzyć na słowo. Jeżeli ktoś chce, to niech spróbuje. Wystarczy wziąć jakiś metalowy przedmiot i spróbować przylepić go do własnego ciała, przyciągnąć raczej, bo tutaj zdradźmy, że nie ma tutaj żadnych numerów z jakimś klejem, czy też z czymś, z jakąś substancją. Nic z tych rzeczy. Widzieliśmy to przed chwilą.